Ojciec błądzi, szuka mnie uwięziony w mojej pajęczynie. Tak powinno być. Dlaczego się w to mieszasz?
Ponieważ zabrałeś dziecko i uwięziłeś tutaj dobrego człowieka wbrew jego woli.
Nie, czas już na ciebie. Nie nalegaj, bo inaczej źle skończysz.
Jak sobie życzysz, tak też zrobię. Natychmiast. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię. Natychmiast. Jak sobie życzysz. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Tak też zrobię. Natychmiast.
Dobrze więc. Koniec sztuczek. Spotykamy się teraz twarzą w twarz. Widzisz moją prawdziwą postać i stoisz w mej domenie. To tutaj jestem najpotężniejsza, a jednak nie mam ochoty mierzyć się z tobą. A i ty nie powinnaś być tak chętna, by zmierzyć się ze mną. Może zamiast tego porozmawiamy?
Nie możesz mnie mieć. Już mnie ktoś posiadł.
Jedną duszę już mam w posiadaniu. Nie potrzebuję kolejnej. Nie musisz się tego bać. Chcę tylko porozmawiać.
Nie będziemy o niczym rozmawiać, demonie.
Cóż, przykro. Dobrze więc. Chcesz potyczki, a więc ją dostaniesz. Zobaczymy, czy twoja moc równa jest twojej bezczelności, istoto.
Jak sobie życzysz. Natychmiast. Tak też zrobię. Natychmiast. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię.
Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Tak też zrobię. Natychmiast. Poddaj się, póki możesz. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię. Natychmiast. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Tak też zrobię. Natychmiast. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz.
Miłość jest bolesna, nieprawdaż?
Natychmiast. Tak też zrobię. Natychmiast. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Jak sobie życzysz. Natychmiast.
Dlaczego musiało do tego dojść?
Jak sobie życzysz. Natychmiast. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię. Natychmiast. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Tak też zrobię. Natychmiast.
Nie zasługuję na takie traktowanie.
Jak sobie życzysz. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz.
Dlaczego musiało do tego dojść? Będziesz należeć do mnie!
Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię. Natychmiast. Jak sobie życzysz. Tak też zrobię.
Miłość jest bolesna, nieprawdaż?
Natychmiast. Jak sobie życzysz. Natychmiast. Tak też zrobię. Jak sobie życzysz. Natychmiast.
To już naprawdę koniec?
Więc to koniec. Connor znów jest sobą. Na szczęście wygląda na to, że niczego nie pamięta. Podejrzewam, że będziemy musieli wysłać go do kręgu maginów na szkolenie, gdy tylko skończy się wojna. To dziwne uczucie, myśleć o tym chłopcu jak o magu. Jeśli Emon wyzdrowieje, czeka go żałoba. Ale przynajmniej może być wdzięczny, że zarówno jego żona, jak i syn są bezpieczni.
Jestem ci winna najszczersze podziękowania. Już niemal trudno uwierzyć, że Connor jest tym samym chłopcem, co kiedyś.
Wciąż pozostaje sprawa Jowana. Wywołał cały ten bałagan, zatruwając Emona i wciąż żyje. Muszę zdecydować, co z nim zrobić. Zatrzymamy go, aby Emon mógł zadecydować o jego losie. Jeśli Emon nie wyzdrowieje, los Jowana będzie przesądzony. Co ty na to? Rozmawialiście, prawda? Wiesz lepiej ode mnie, co zrobił. Ja bym mu nie zaufał, ale nie ośmieliłbym się mówić memu bratu, co ma robić.
Uwolniony? Postradałeś zmysły? Dlaczego miałbyś chcieć zrobić coś takiego?
Zgadzam się z Izoldą. On jest zły. Nie możemy tak po prostu puścić go wolno, ignorując zbrodnie, których się dopuścił.
Może masz rację, ale decyzja należy do Emona, a nie do mnie. Przykro mi. Na razie Jowan pozostanie w lochu. Nasze zadanie nie jest jeszcze ukończone. Cokolwiek ten demon zrobił memu bratu, wygląda na to, że darował mu życie. Jest jednak nieprzytomny. Nie powinniśmy go budzić.
Urna! Urna świętych prochów ocali Emona. Dziękuję. Jestem ci wdzięczna, że chcesz pomóc w uzdrowieniu mego męża.
Odszukaj w Denerim uczonego, brata Genitivusa. Już od kilku lat prowadzi badania na temat miejsca, gdzie złożona została urna.
Rycerze, którzy powrócili z wyprawy, powiedzieli, że nie udało im się go odnaleźć. Ale może ciebie poprowadzi Stwórca.
Ja muszę zająć się odbudową. Życzę ci szczęścia. Stwórca z tobą.
Czego sobie życzysz?
Biedny chłopak. Nawet nie mogę myśleć przez ten.
To... to ty mnie uratowałeś. W takim razie muszę jej podziękować. Ojciec zawsze powtarzał, żeby dziękować ludziom, którzy ci pomogli. Mam nadzieję, że ojcu niedługo się poprawi. Tak się stanie, prawda?
Mamy u ciebie wielki dług. Całe królestwo, nieważne czy zdajesz
Zastanawiam się, co stało się z resztą służących, którzy tu byli. Sądzisz, że wszyscy zginęli?